Okej, ludzie, czas trochę zarobić. Ile czasu zabiera wam zarobienie 500 euro? 3 dni? Tydzień? Więcej? A 5000 euro? Aby zarobić taką kwotę, ludzie mogą pracować wiele miesięcy, a niektórzy nawet wiele lat. Elektrykowi zajmuje to 2 miesiące. Bankowcowi zajmuje to średnio 3 tygodnie, a mnie zajmuje to 5 dni. Tak, dobrze słyszeliście. Co tydzień zarabiam 5000 euro. Nie szukajcie sprawiedliwości. Nie ma czegoś takiego. Nie znaczy to, że pracując więcej, zarabia się więcej. W zasadzie jest całkiem na odwrót. Im cięższa praca, tym większa szansa, że wynagrodzenie będzie małe. Kiedy byłem biedny, pracowałem dużo więcej niż teraz. A chociaż pracuję coraz mniej, zarabiam z miesiąca na miesiąc coraz więcej. Jeśli szukacie innego sposobu zarabiania pieniędzy, jesteście we właściwym miejscu. Nie mam pojęcia, jak trafiliście na tę stronę. Pewnie jakiś wasz dobry znajomy wysłał wam link. Zanim zdradzę wam moją małą tajemnicę, proszę o jedno. Podziękujcie temu znajomemu. Dosłownie odmienił wasze życie. Nie ja. On. To on wysłał wam link i tylko dzięki niemu nie będziecie musieli już dłużej liczyć każdego grosza. W ciągu następnych 5 minut wasze życie wywróci się do góry nogami. Kiedy następnym razem zapytam, ile czasu zajmuje wam zarobienie 500 euro, otrzymam inną odpowiedź. Zajmie wam to tylko kilka minut. Tak samo jak mnie. Nazywam się Piotr Krawczyk. Nie zawsze taki byłem. Kiedyś byłem biedny. Moja mama jest pielęgniarką, a tata nauczycielem. Moje dzieciństwo było w porządku, <laughs> nic nadzwyczajnego. Moi rodzice musieli liczyć każdy grosik i żyliśmy na kredyt. Miałem szczęście, że udało mi się dostać na uniwersytet. Rodzice wspierali mnie jak tylko mogli. Mama wzięła nawet drugi etat. Okazało się, że musimy wziąć kolejną pożyczkę. Banków nie obchodziło, że mogły doprowadzić naszą rodzinę na skraj bankructwa z powodu mojej edukacji. W pewnym momencie powiedziałem sobie, dość tego. Piotr, czy ty naprawdę chcesz, żeby twoi rodzice jedli codziennie to samo jedzenie, żebyś mógł fajnie żyć sobie na studiach? Nie. Oczywiście żaden syn by tego nie chciał. Miałem szczęście, że nie musiałem pracować w McDonaldzie. Mój współlokator powiedział mi o pracy, w której wtedy pracował i załatwił mi tam robotę. Krótko mówiąc, nie była to żyła złota. Nie udało mi się też znaleźć sposobu, żeby wesprzeć rodziców i odwzajemnić pomoc, jaką mi ofiarowali. Ale pewien niewielki startup, Genius Tech, który już nie istnieje, okazał się najlepszą rzeczą, jaka mogła mi się przytrafić. Firma pracowała nad genialnym algorytmem do przeprowadzania transakcji na giełdzie. Zbankrutowali, zanim udało im się ukończyć ich magiczne oprogramowanie, ale wskazali mi i innym programistom z zespołu właściwy kierunek.
Założyliśmy trzyosobowy zespół. I udało nam się. Zajęło nam to 3 lata. W tym czasie ostatecznie musiałem podjąć pracę w McDonaldzie i nie jestem z tego dumny. Ale było warto. 3 lata bez snu, bez zabawy i bez wolnego czasu. 3 lata pracy w restauracji przez 8 godzin, spędzania 8 godzin nad projektem i zaledwie 4 godziny snu. Ale oto ja teraz. To samochody, którymi mogę jeździć. To moje życie. To moja zabawa. W jaki sposób, pytacie? No cóż, jak mówiłem wcześniej, macie szczęście, że jeden z waszych znajomych przysłał wam tę stronę. Ponieważ postanowiłem zmienić dzisiaj życie 60 szczęściarzy. Szukamy nowych partnerów do pracy nad naszym oprogramowaniem do generowania pieniędzy. Potrzebujemy dokładnie 60 osób, które będą mogły przetestować oprogramowanie, zanim udostępnimy je ogółowi społeczeństwa. Planujemy sprzedawać oprogramowanie za 6999 euro. Jestem pewny, że dzięki niemu będę tak bogaty, że następnym razem, gdy zadacie mi pytanie o 500 euro, moja odpowiedź będzie brzmiała 3 sekundy. Ale wróćmy do powodów, dla których tu jesteście. Otrzymacie to oprogramowanie za darmo. Nie musicie mi za nie dawać ani grosika. Nic. Mówię całkiem poważnie. Po podaniu adresu e-mail uzyskacie dostęp do strefy przeznaczonej tylko dla członków. Oprogramowanie, które opracowaliśmy, to coś w rodzaju sztucznego mózgu. Analizuje ono wszystkie ruchy na rynkach z prawdopodobieństwem 99,9996 dziesięciotysięcznych%. Oznacza to, że istnieje jedynie bardzo niewielka szansa, że oprogramowanie źle przewiduje to, co się dzieje. Jakiekolwiek wyniki przedstawia, są to dobre wyniki i na pewno są dobre. Jeśli będziecie dokonywać transakcji zgodnie ze wszystkimi wskazówkami, które wam damy, wasze konta bankowe będą zapełniać się tak samo jak moje od 2012 roku, kiedy zaczęliśmy. Nie musicie przejmować się dosłownie niczym. Umiecie posługiwać się myszką komputerową? Umiecie naciskać przycisk na telefonie? Oczywiście, że umiecie, inaczej nie umielibyście włączyć tego filmiku. I tak jak umiecie obsługiwać urządzenia, których teraz używacie, tak samo bez problemu potraficie obsługiwać nasze oprogramowanie. Popatrzcie, jakie to łatwe. Dostajecie sygnał z lewej strony. Klikacie ten sygnał, transakcja jest wykonywana. Teraz chwila czekania. Widzicie? Minęło 5 minut i jestem bogatszy o 500 euro. Możecie to powtarzać do końca życia. Jestem przekonany, że każdy słyszał o handlowaniu na giełdzie. To właśnie to! Jedyna różnica między zwykłym handlowaniem i handlowaniem z moim robotem dotyczy szans na wygraną. Handlując samodzielnie, można łatwo stracić pieniądze w każdej chwili. Nawet mając lata doświadczenia, jeden mały błąd może kosztować utratę całego dorobku.
Ludzie mają uczucia. Można się zestresować, można dać się ponieść emocjom. Tego właśnie pozbawione są roboty. Handlują w oparciu o dane, a nie uczucia. Dlatego właśnie opracowaliśmy tego robota i dlatego tak dużo zarabiamy. Robot nigdy się nie myli. Przewiduje wszystko na podstawie wszystkich dostępnych danych i nic mu nie jest w stanie przeszkodzić. Chcecie zobaczyć i używać takiego robota? Tak, dobrze słyszeliście. Jeśli uda wam się znaleźć w gronie 60 szczęśliwców, otrzymacie dożywotnią licencję na korzystanie z tego potężnego oprogramowania. Nie za 6999 euro, dostaniecie je za darmo. W zamian proszę tylko o jedną rzecz. Kiedy zacznę sprzedawać moje oprogramowanie za prawie 7000 euro, poproszę was o napisanie do mnie e-maila. Poproszę was o opinię. Będę potrzebował referencji, żeby pokazać wszystkim chętnym, że oprogramowanie faktycznie działa, a nie należy do osób, które kupują referencje za pieniądze. Nawiasem mówiąc, nie jesteście pierwszymi, którzy chcą skorzystać z mojego oprogramowania. Mam już 25 wybranych beta testerów, którzy są przeszczęśliwi. Do tego stopnia ufam swojemu oprogramowaniu, że dam wam do niego dostęp i pokażę, jak działa. Dobry interes, prawda? Jednak teraz nadszedł czas, żeby przejść dalej. Kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie, jest tylko 60 miejsc. Przy okazji, ten filmik trwa około 10 minut. Oznacza to, że gdybyście zaczęli 10 minut temu, moglibyście mieć już 1000 euro. Wykorzystajcie okazję, zanim zrobi to ktoś inny i pozwólcie, żeby wasze konta bankowe zapełniały się pieniędzmi jak szalone. Adres e-mail wpiszcie do formularza. Potrzebuję tylko adres e-mail, żeby skontaktować się z wami w sprawie referencji. Wpiszcie swoje adresy e-mail w formularzu na tej stronie i zobaczymy się w następnym kroku. To chwila, w której zmienia się wasze życie. Na co czekacie? Wszystko jest teraz w waszych rękach. Nie macie nic do stracenia, a wiele do zyskania. 50 tysięcy euro? 100 tysięcy euro? Nawet to zależy tylko od was. Im wcześniej zaczniecie, tym większe szanse, że otrzymacie oprogramowanie za darmo. Dziękuję za uwagę. Naprawdę doceniam poświęcony mi przez was czas. Do zobaczenia za chwilę. Następnym razem, gdy usłyszycie mój głos, będziecie wiedzieć, że podjęliście dobrą decyzję.